Polędwiczki, są golonka na ciepło, boczusie, kabanosy, kiełbaska wiejska. Przywożą nam też, tak jak w lodówce widać, trzy rodzaje pasztetów z królika, z kaczki, z kurczaka, fajne salcesoniki, takie, że tak powiem, mięskowe, nie jakieś przemielone, także dobre jakościowo, dobre składniki, także zapraszamy.
I klienci, rozumiem, chętnie kupują.
No tak, bo już przywozimy to od kilku lat, od tego samego dostawcy sprawdzonego. Także no właściwie tak naprawdę staramy się, żeby współpracować już z takimi też raczej małymi firmami i takimi, jak już znajdziemy coś fajnego, coś dobrego, to chcemy, żeby oni po prostu już przyjeżdżali. Tak jak mamy, na przykład przywożą nam chlebuś z Działoszyc, gdzie mamy tak naprawdę od 20 lat tego samego kierowcę. Więc fajnie jest z jednej strony tak, że ktoś przyjedzie, jest znajomy, czujemy się, że jest znajomy, że jest tak jak w domu.